Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a ja Wam pokażę. Zostałem poproszony, żeby tutaj właśnie w ramach tej serii nagrać filmik, więc okej, spróbujmy. Zobaczmy zdjęcie, niektórzy z Was może już je kliknęli. Tak, tu mamy na zdjęciu coś zielonego i coś błękitno-żółtego. To coś zielonego to jest EU0610, co jest zresztą napisane. Ja tak patrzę sobie na zdjęcie. No i miałem odmówić, no bo tak, znowu coś z bohunami, ja za tymi bohunami to tak nie przepadam, bo już tyle razy jeździły, ale nie, nie odmówię tym razem, bo uwaga, przecież model EU0610 mam. Bohuny na 100% też się coś znajdzie, więc coś tam dopasuje. No dobrze, skoro tak, to warto by było jeszcze tutaj sobie spróbować ustalić, no bo wybór lokomotywy jest prosty, które wziąć bohuny. Co tu jest? Może troszeczkę większe zdjęcie. Klikniemy w zdjęcie, przeniesie nas na jeszcze inną stronę. Ale to zdjęcie chyba nie wydaje się większe. Wydaje się tylko nieco wyraźniejsze. Ale mamy ciut informacji. Pierwsza informacja to data zrobienia zdjęcia. Dalej no widać to, co widać. Widać, że żółte drzwi i wydaje mi się, na pewno nie są to przewozy regionalne, tu nie ma logo przewozów regionalnych. Wydaje mi się, że jest to tak zwana trumienka, zresztą zważywszy na datę 10 lat temu, to musi być ta trumienka. Co dalej jeszcze? Relacja Katowice-Kraków Główny. Nie wiem tak naprawdę, bo jeszcze tutaj jest tak naprawdę do zastanowienia, z której lokomotywowni powinienem wziąć te, o Jezu, nie lokomotywowni, tylko z której wagonowni powinienem wziąć te wagony, które mogły tam jeździć, jaki to będzie przedział, ale żeby tutaj tak naprawdę móc cokolwiek wybrać, to trzeba wiedzieć, co się ma do dyspozycji. To ja sobie zobaczę, jakie mam moje bohuny. Już szybciutko sobie tutaj widzieliście dopiero co też to zestawienie. Ja sobie zaraz szybko to zobaczę. Tu je mam wymienione. Jeszcze jest wszystkie opisane jako Görlitz 88, a może to jest Görlitz 89. Coś opatrznie kliknąłem i mi zginęło.
Gdzie są, gdzie są? Aha, working jeszcze. Jeszcze się filtruje. Dobrze. Odfiltrowało się. Zwróćmy tutaj na to. Tu pokażę tą kolumnę. Stacja Toruń, stacja Poznań, stacja Toruń, Rzeszów, Czeremcha, Racibórz. Na dobrą sprawę najrozsądniejszy był to Racibórz, malowanie jeszcze trzeba by było wybrać. To nam troszeczkę zawęzi. Będzie może więcej widać. Wybrane. Epoka piąta B, piąta C. Tu by trzeba było to jakoś też, to nie szósta A, a może, dobra, zobaczmy to tak. Daty rewizji gdzieś tu będą. No tak, tu jest, tu są przewozy regionalne, czyli bez kodu przewoźnika. O, i to mamy teraz do wyboru. Ha, no właśnie. No właśnie, i to widać, że specjalnie za dużego wyboru nie mamy. Nie wybiorę tutaj tego przydziału z Krakowa, no to by trzeba było wybrać jakiś najbliższy. Chyba się zdecyduję jednak na Poznań. Jeszcze potencjalnie mógłbym użyć te wagony Bramosa. Nie wiem, czemu mi się tu nie odfiltrowały. Może mam je jakoś inaczej opisane. Jeszcze mógłbym potencjalnie użyć tutaj wagonów Bramosa. Też je zobaczmy, co tam jest, ale ja nie wiem, czy one tam będą z właściwym przydziałem. Zaraz zobaczymy. Tu producent Piko Bramos. Nie znajduję, coś innego jest odfiltrowane. Może tutaj ten. Czy mamy tego Bramosa? Mamy Bramosa. Dobrze. I już mamy Bramosa, widzimy Görlitz 88, ok, ale mi się epoką A, bo to piąta A opisałem. No tak, datę rewizji mamy tutaj 90-98 rok, więc za nic to nie będzie pasowało, stąd no Bramos odpada zdecydowanie. Muszę wrócić do Piko. Dobra, jest Görlitz 88.
No i co? Z tej daty rewizji, jeszcze tu sobie, dobra, to są chyba będą wszystkie. Z tej daty rewizji to może tak, 98, 98 nie, 98 nie, 02 może, 07 na pewno i tu Toruń na pewno. 0203 nie, 11, a co my tutaj mamy? 00, nie, nie, to nie jest 11, to jest 00 2000, to nie. No to ja bym jednak celował w te z 2007 roku, czyli tu może sobie już też odfiltruję, żeby było ładnie widać, o który model chodzi. O, nie, chyba źle odfiltrowałem. Rewizja taka i taka. Wyszły trzy sztuki i tu jeszcze sobie odznaczymy jedną tą. Tak, i tym sposobem mam dwie sztuki 96010, 96011, które wydaje mi się, że będą najbardziej pasowały mi tutaj do zestawienia. Gdzie ja mam te dwa wagony? 96010, nie wiem, czy to nie są wagony, które były w zestawie startowym. Mam numery katalogowe, ale nie kojarzę takich na pudełkach. Kojarzę takie na pudełkach z kreską 2, jak Wam pokazywałem, zdaje się, przy prezentacji wagonów, więc być może te są w zestawie startowym. To, co muszę zapamiętać, że to stacja Poznań 039 i 137. O tych dwóch numerach te wagony. Może się okazać, że te wagony będą wybrane właśnie w takiej ubogiej wersji. Jest to zdecydowanie hobby, czyli bez wnętrza. No skoro tak, niech i tak zostanie, ale naprawdę wydaje mi się, że te najbardziej tu będą pasowały. Mam nadzieję, że dokonałem słusznego wyboru, żeby zaprezentować, żeby przejechać się tymi wagonami. Jak nie, to oczywiście mnie w komentarzach skrytykujecie, a czemu nie, najwyżej się kolejny raz czegoś nauczę. No dobrze, to już mam tutaj zaplanowane, co Wam pokażę, czyli pora zejść na dół do makiety i ustawić modele na makiecie.
Zszedłem na dół tu do makiety, ustawiłem kamerę na statywie, tak, kamerę, nie aparat fotograficzny, jak słusznie zwróciliście uwagę, zbyt mało było widać, zbyt dużo rozmazanego obrazu. Wobec tego, jako że raczej nie mam obiektywu, który by dawał taki obraz podobny do obiektywu z kamery, zdecydowałem się używać tej starej kamery. I tak zapewne będę używał, chyba że wymyślę coś, jakby tu można było jakimś telefonem kręcić, bo może też by się to sprawdziło, tylko że akurat w przypadku telefonu absolutnie nawet nie ma śladu stabilizacji w telefonie przypominającego kamerę, więc zresztą z kamerą z ręki się słabo kręci. No tutaj zdecydowanie muszę wymyśleć jakiś uchwyt do tego telefonu, żeby móc sobie ustawić ten telefon gdzieś na sztywno. Dobrze. Jak widzicie, makiety tu, o Jezu, nie makiety, tylko modele położyłem na makiecie. EU06 to jest tutaj jasne, to nie ulegało wątpliwości. I tak jak powiedziałem, zestawu startowego, bo nie kojarzyłem, żebym miał w osobnych własnych pudełkach te modele, one były kiedyś dołączone jakiegoś zestawu startowego i takie kiedyś kupiłem. To taka folia do zabezpieczenia do modeli kiedyś dostałem w jakiejś przesyłce. To było osobno zapakowane inaczej, jak widzicie, wypraska wycięta z tutaj z zestawu startowego. W takiej formie to kupiłem. Zresztą w takiej formie z ostatnich, najnowszych zestawów też wagony są na Allegro sprzedawane cały czas. Stąd no tak sobie wszyscy z tym radzą. Ustawię wagony na makiecie. Przy okazji, tak jak podejrzewałem, tego wnętrza nie ma. Ustawię wagony na makiecie, a na końcu lokomotywę. Rzeczywiście są te żółte drzwi, jak kombinowałem względem daty rewizji i rzeczywiście jest ta trumienka. Czy przydział poznański jest prawdopodobny dla tamtego składu? Tego nie wiem, natomiast najbardziej to pasowało rewizją i zdecydowałem się tutaj na tą zgodność właśnie, żeby te wagony były rzeczywiście z tego okresu. Czy taka decyzja była słuszna, to sami ocenicie. Ja już tu rozpakowuję lokomotywę. Oj, coś... A już widzę, o co chodzi.
Już widzę, o co chodzi, malutką trudność mam. I lokomotywa już jest. Lokomotywa tradycyjnie nie wkleiłem do tej pory. Zwyczajnie się boję, żeby nie upaprać tutaj tego czoła lokomotywy klejem. Zwyczajnie się boję, wylatują te szybki. No trudno, niech będzie bez tych szybek. Albo może przynajmniej jedną włożymy, żeby jako tako to wyglądało. No bo jak tak można bez okien jeździć? Jeszcze nie stoi. Szybka. Szybki mam tu w opakowaniu po dekoderze. Wezmę właściwą szybkę, to będzie chyba... Nie, nie ta. Czy może ta? Nie, nie ta. Już, bo szybki mam 3 w pudełku, więc muszę właściwą wybrać. Przyglądając się na odwzorowania wycieraczek. Cały czas mi wpada niewłaściwa w moje palce. Jest właściwa. Już tu ją założę. Wielokrotnie ją tak zakładałem właśnie do jazd, po czym lokomotywa przejechała, czasami gdzieś się zgubiła, czasami nie. Zawsze muszę pamiętać o tym, żeby ją zebrać z powrotem. Chyba jednak wziąłem niewłaściwą, żeby z powrotem schować do pudełka. O, już jest. Tak jak powiedziałem, dosyć obawiam się przyklejenia tego. Już dawno bym to zrobił. Gdyby nie to, że się zwyczajnie boję, to jest element na wierzchu bardzo widoczny. Nie ma nic gorszego jak zepsuta szybka właśnie popaprana klejem. Ale może któregoś dnia się odważę. O, tak wygląda ten skład. Podniosę pantograf. Pantograf podniesiony. Włączyłem zasilanie. Wybiorę numer lokomotywy. Wybrany. I już fajnie tutaj zadziałało. Spokojnie mogę zrobić pierwsze kółko, zobaczyć, czy wszystko jest dobrze ustawione. Jak najbardziej jest. Stop. Nie chciałem tu pojechać na ten tor, przynajmniej nie teraz. Nie, chciałem, ok, może być, tylko że muszę pozmieniać, przestawić zwrotnicę, żeby mi nie zjechał na dół.
I tu jeszcze dokonam jednej zmiany. Otóż po namyśle stwierdzam, że jednak będzie mi wygodniej zrobić zdjęcie, jak skład będzie jechał w przeciwnym kierunku. Najprościej odwrócę sobie lokomotywę. Tu już go sprzęgnę, żeby mi nie uciekły wagony. I w tą stronę kółeczko. Sprawdzimy, czy wszystko gra. Tam jest najbardziej newralgiczny element. Tu też ok. Szybciej. Pojechało bez problemu. Tak, z takim krótszym składem spokojnie mogę się zdecydować na jazdę w przeciwnym kierunku. Coś, o co nieraz prosicie, a rzadko spełniam. Z uwagi właśnie na problemy takie, że tam, na tamtym zjeździe, na tamtej górce i tamtym ciasnym łuku piko bywa, że niektóre rzeczy nie chcą mi współpracować i wprost mi wylatują z torów. Dobrze, tak już mam ustawioną lokomotywę do odjazdu sprzed mojego za krótkiego peronu, gdzie mieści się jeden wagon i 1/3. No taki mam. Pozostało mi w takim razie przestawić tam makietę, nie makietę, tylko statyw z kamerą, cały czas się przejęzyczam, i zacząć kręcić poszczególne sceny. Tym samym to czynię.
Pociąg pojechał, tak to było w ostatniej scenie. Ja się tu specjalnie ustawiłem właśnie w tym miejscu, dlatego też w tym kierunku jedzie skład, bo tu go chciałem sfotografować. O, dokładnie w tej pozycji takie chciałem zrobić zdjęcie, to chciałem osiągnąć. Czyli już nie podjeżdżałem tutaj, nie jechałem przy peronie, tylko przemknąłem tutaj po tym torze głównym i tyle, tak? I pociąg sobie przemknął, teraz się zatrzymałem, lokomotywa się zatrzymała na nieistniejącej na mojej makiecie semaforze, tak? Ale tutaj za tym torem głównym przecież na łuku jest rozjazd, w który ten tor właśnie z tego peronu się włącza, więc no powiedzmy akurat coś tam ma nadjechać, czy przejechać, czy może z przeciwka coś wjedzie do mnie na peron, więc zatrzymałem się, żeby zrobić zdjęcie. Samo zdjęcie wydaje mi się, że było zrobione akurat tam w ruchu, bo tam żadnego peronu nie było, tło było zdecydowanie inne. No dobrze, dla mnie już pora kończyć ten film, tak, czyli mamy EU06 z dwoma bohunami. Zrealizowaliśmy chyba to, co na obrazku. Zrealizowałem to tak, jak najlepiej umiałem, racząc Was przy okazji opowieścią tutaj o wyborze tych modeli, o samym zdjęciu. Tyle tylko, co wiedziałem, co byłem w stanie wiedzieć. Jeśli powiedziałem przy tym jakąś bzdurę, to Was przepraszam. Naprawdę staram się jak mogę na miarę mojej wiedzy i możliwości. Dobrze, to ja już się tutaj szykuję do wykonania zdjęcia. Z Wami się żegnam, dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam do oglądania innych odcinków na kanale. Cześć!